Witam, dzisiaj odbieramy kolejny dropik od Empower Chain. Łączymy się tutaj naszym Keplrem. Dodaję nam ich sieć. Sprawdzamy naszą alokację. Tutaj nic nie mam, ale na innym portfelu już odebrałem. Część jest po prostu w vestingu, także nie dostaniemy tego od razu. Tutaj jest info na temat kryterii, jakie trzeba było mieć. Stargaze minimum dwieście pięćdziesiąt jeden, maksimum piętnaście tysięcy. Ja się nie załapałem niestety, bo miałem więcej niż piętnaście. Osmosis trzysta max, jedenaście minimum. Regen tysiąc max, dziesięć minimum. Check pięć tysięcy, minimum piętnaście było. X O dwa i pół tysiąca max, sto minimum. I Jackal tysiąc to było maksimum i minimum jedenaście sztuk. Także jeżeli ktoś się zmieścił w tych widełkach, to coś dostał. Zrzucili ogólnie siedem milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy tokenów. One dużo nie są warte, tam za sto coś sztuk dos-, wyceniło mi wczoraj dolara coś, także szału nie ma. To zostawię sobie na po prostu, nie wiem, zobaczymy, jak to się cena potoczy, ale no, nie mam na razie zamiaru tego sprzedawać po prostu, bo to jest nic nie warte. Wiecie, za dolara to lepiej go sobie zostawić, może za następny host się coś to będzie warte, jeżeli nie, no to nie będzie mi szkoda dolara, prawda? Dobra, link, y, zostawię pod opisem filmu jak zawsze. Powodzonka!